Z nami Maximus, a więc przegrany tego wielkiego finału. No i oczywiście jest rozczarowanie, jest niedosyt, nie tak to miało wyglądać. Chyba słowo klucz to szybkość, bo od tego powinienem zacząć.
No nie no, szybki jest, no. Powiem ci, że jest szybki niż, niż, <laughs> niż przypuszczam. Szybki, szybszy niż, niż, niż to widać w telewizji, nie? Jest bardzo szybki, naprawdę. Wchodzi dobrze w tempo, nie? Tak wyprzedza, naprawdę wyprzedza. E, wyprzedza i dobrze kontruje, no. Co ono, zaskoczył. No i mocny, silne, silne ma ciosy też. Nie przycelował mnie tu na, na skroń, gdzie mi poszła krew chyba, właśnie nie wiem, czy na skroń, czy na czoło, gdzie mi poszła, pierwszy raz mi upuścił trochę krwi. No i powiem ci, nogi już mi wtedy poszły. I, i wszedłem, wszedłem do tej, do, do, wszedłem z powrotem, nie wiem, czy to było w drugiej rundzie, czy, czy jeszcze w pierwszej, wszedłem do tej drugiej rundy, już, już nóg, już nóg nie miałem, już to, kurwa, te nogi już gdzieś mi tam zostały, zostały w narożniku. No, chłopak mocny, szybki, fajnie, fajnie bije, no.
Chyba, chyba to było czoło, ale też już nie, nie pamiętam, ale ten cios, to rozcięcie, uważasz, że to mogło być znaczące, to miało, może mogło mieć duże znaczenie?
Nie, rozcięcie nie, później już jak siadło na to oko, na to oko, no to się, to już się trochę, kurwa, wystraszyłem z tymi oczami, to ja zawsze gdzieś tam mi lądują na te oczy i miałem oczodół przecież złamany i ostatnio miałem kość policzkową pękniętą i zaraz siadło mi na oko i to nie mogłem go otworzyć, otwieram gdzieś, patrzy mi znowu oko do góry, mówię, kurwa, znowu oko, nie? No ale jest, jest dobrze, jest dobrze, muszę teraz uważać, będzie git, nie?
Ty uważasz, że byłeś dobrze, bardzo dobrze przygotowany, bo sam wiesz doskonale, co niektórzy mówili nawet w kanale sportowym, bo wczoraj do tego, do tego wracałeś a propos tego, jak się zaprezentowałeś mimo wygranej na tym właśnie zwycięskim dla ciebie turnieju Gromda.
Co, że stary, gruby i wolny, tak?
Sam wiesz, że takie słowa padły.
No, no, no cóż, Domalik udowodnił, że, że, że jest szybszy, no, jest szybszy. Ja wolny nie jestem jako tako, nie, nie mogę powiedzieć, żebym jakoś był, był super wolny. Lata już swoje mam, przypierdolić potrafię, no ale chłopak był, chłopak jest szybki, no, szybki, wchodzi dobrze w tempo, dobrze unika, chodzi, nie stoi w miejscu. Ja, ja to jestem bardziej taki, kurwa, chyba statyczny i on to bardzo dobrze z Łukaszem Jaroszem wykorzystali.
Co dalej z Maximusem?
Poza tym ja się tak bardziej, zresztą ja się chyba tak bardziej rozkręcam w późniejszych rundach, a on jednak posadził, dobrze, dobrze, no dobrze mnie usadzili w tej pierwszej rundzie, no. Dobrze mnie, dobrze mnie rozszyfrowali.
Wracam do tego pytania, co dalej z Maximusem. Ja wiem doskonale, że trudno tuż po walce gdzieś tutaj jakieś spekulacje snuć, ale
No na razie trzeba przylizać, przylizać trzeba rany i, i ten, i, i, no, poradzić sobie, wiesz, z, z obitą dumą, bo to jest, na, to jest naj, najgorsze, kurwa, z tych tych, no ale poradzę sobie, zawsze sobie radzę, zawsze wychodzę z dołka.
chciałem cię zapytać, jako fachowca, już tę walkę sobie finałową twoją przerobiliśmy, ale tutaj sporo kontrowersji dotyczyło Mario i tego jego wejścia do wielkiego finału, a więc świeżego zawodnika do zawodnika, który ma za sobą dwie walki. Nawet sam Mario tutaj w rozmowie powiedział, że dla niego to nie do końca było sprawiedliwe. A jak ty to oceniasz?
No nie do końca jest to sprawiedliwe, no. No nie oszukujmy się, no uważam, że to jest do końca sprawiedliwe, jak chłopak ma, wiesz, tak jak ja miałem na przykład dwie walki, stoczyłem dwie walki, potem wchodzi mi świeży gość, no nie jest to niesprawiedliwe, fajnie, fajnie jest wygrać taką walkę, bo myślisz sobie, dobra, ja jestem kot, Mimo że już, już, już przeszedłem dwie, no to, to je bije i trzeciego, świeżego, no ale tutaj nie poszło. Mario dobrze bije tym lewym hakiem, mnie wtedy, wtedy też zaskoczył, tylko siadło mi na, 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 na kość policzkową. No a, ja, a Hunterowi siadło na brodę, no i, i światło zgasło.
Być może to jest w jakiś sposób nie do końca sprawiedliwe, ale trudno gdzieś mi tak na szybko znaleźć lepsze rozwiązanie. No bo wiem, jaka jest specyfika Gromdy.
No nie, no zgadza się, no. Gromda jest jeszcze młoda i się uczy, bo no, od początku też było różnie. Tam kiedyś ktoś nie wyszedł i, i dali zwycięstwo walkowerem, a, a teraz te zasady się zmieniają, więc mówię, to jest młoda federacja, uczy się i na pewno te zmiany jeszcze będą dużo wprowadzać, tak samo jak um, z tym klękaniem, e, jak w, fin w finale, jak się biłem, kurczę, z kim to się biłem, um, z Don Diego. No to on też sam później powiedział, że a, że sobie lubiłem przeklęknąć, wykorzystywał to, to, te liczenia, no i później się to zmieniło, jak chcesz przyklękasz, to potem dostajesz w łeb, jak już przyklękasz. Nie tak, że mówię, no Gromda na pewno się uczy, na pewno, na pewno dalej będzie na topie, bo ludzie chcą takie coś oglądać, jak, nie wiem, Domalik bije Wielkiego Maximusa, czy, czy, czy inne te, no na pewno, na pewno będzie się rozwijać.
O Gromdę jeszcze chcę zapytać, bo jesteś jednym z tych zawodników, którzy są kojarzeni z Gromdą. Kapitalna droga, jaką przeszła ta organizacja, bo pewnie trudno było się spodziewać przy okazji na przykład pierwszej edycji, że tak to będzie wyglądało i taką popularność będzie się cieszyło na edycji siódmej. Ty też jesteś pod wrażeniem i zaskoczony, jak rozwinęła się Gromda i jaką popularność też daje, bo ty w jakiś sposób też jesteś tego pewnie beneficjentem.
No, no raczej tak, znaczy moja jest tu siódma walka. W sumie, w sumie ja, ja, ja sam na pewno będę tą przegraną liczył jako, jako przegraną. Nie? Tam, tam to bardziej był przypadek niż przegrana w pierwszym turnieju. No ale Gromda miała dobry biznesplan i, i dobrze go egzekwują. No i proszę bardzo, no i, i, i rośnie w siłę.
Mimo tej przegranej w finale, gratulacje za wszystko, co pokazałeś do tej pory. Mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Dużo zdrowia.
Dobra, dziękuję. Pozdrawiam.
Gromda siedem już dziesiątego grudnia. Kup pay-per-view na Gromda T V.